klamrą ten temat, powiedz mi, e, czy myślisz, że, bo też Gimper mm, powiedział taką myśl i ja ciebie bym o to zapytał, czy to nie jest tak, że Wardęga potrzebuje kogoś, żeby się z nim cały czas napierdalać, tłuc i czy to nie będzie trochę wywołanie wilka z lasu, czy nie da mu to paliwa, czy nie, nie podgrzeje tego jego krwi, bo wiesz, Sylwester mówił coś właśnie takiego, że on no, jest na rozdrożu, nie wie co ma robić za bardzo, nie czuje się na siłach, znaczy na siłach to jest może złe słowo, że nie, nie czuje tej inwencji twórczej i czy to teraz nie będzie takie potrzymaj mi piwo.
Zdecydowanie tak. Mhm. No tak. No tak, tylko teraz dwie rzeczy. Po pierwsze, uważam, że Friz jest na niego za duży i tu nie da rady. I Friz ma, jeżeli nie wyciągnie czegoś oczywiście, co by zburzyło jego wizerunek, a wątpię, żeby to było, bo Sylwek już by to dał y, tysiąc razy, jeżeli by to coś takiego miało miejsce. Więc y, takie szukanie trochę na siłę, o ile na każdego można zrobić, o, taki film jak Stanowski. O, właśnie dobry przykład. Na mnie, ja sam powiedziałem, że byłem w więzieniu, że to robiłem, że to, no ale wiesz, jednak narracja przez niego zrobiona bardzo dobrze, bardzo źle dla mnie, ale bardzo ładnie poprowadzona, był dojebanie w każdej, czyli prawiniaki ci nie lubią i społeczniaki ci nie lubią, on z każdej strony mnie i ten, kto rodzinny, to matkę to wziął, i ten, kto bronił Ukrainę, to tam też coś się stało.
Majstersztyk.
Część z nich była nieprawdą, część była trochę naciągnięciem, a część była prawdą, ale wyciągnięciem jednego elementu, który o czymś świadczył. I w moim, w moim przekonaniu Wardęga też to umie robić, ale w przypadku Friza to nic nie da, że on jest za dużym twórcą, ma za bardzo ten po, po, wizerunek taki, a nie inny i tam nie ma takich rzeczy, więc jeżeli bym powtórzył, to zrobił Stanowski ze mną, czyli niby powtórzył rzeczy wiadome, ale przypierdolił pięknie, wyszedł poza moją bańkę i tak dalej. Friza zna każdy, mniej więcej co on robił zna każdy, więc nikt się z tego filmu, tak w filmie Stanowskiego o mnie nie dowie, kim ja jestem i tylko na tym oprze, bo już coś o nim wie. On jest dla mnie za dużym twórcą, żeby go od tak sobie, nie mając jakichś wielkich rzeczy, tylko robić taki, takiego dedyka o nim, to nic nie da, jeszcze tylko moim zdaniem by się ośmieszył. A rzecz druga, która w swoim pytaniu mnie jeszcze bardziej, jakby, no, która zwróciła moją uwagę, to jest to, że zobacz, co my mówimy, jakim twórcą jest Sylwek, bo ja się w stu procentach zgadzam, że jego paliwo to, to po prostu napierdalanie się z kimś, to stan wojny, tak, też tak powiem.
Mhm.
I to też grzeje jego widzów, co on teraz jemu, co on teraz, mieliśmy wiele przykładów, czy z Konopskim właśnie, czy z Boxdelem, czy z całym Fejmem i to, i to mu zawsze najwyżej strzela, czy z Dubielem, z Majewskimi, tak, z, z Wersow i to zawsze mu z naj, najwyżej, tak.
Z Majewskimi, z Fitloversami, z Gargamelem. Ta lista ludzi, z którymi on się strzelał, jest długa.
Tak, i, i tylko, że to nie był nigdy aż tak ktoś duży i, i też obudowany takim P R-em, ale zawsze się zastanawiamy, że, znaczy zastanawiamy, w swoim pytaniu padło, że on nie wie, co teraz robić, jest nie czuje tej inwencji, bo się z nikim nie napierdala. Zaraz fajnie odpowiedziałeś też mi jakby w głowie, jaki on jednak ma ten content, jak my ten content jego odbieramy, to jest zawsze na... Zauważyłeś? Tak teraz nawet, zobacz, on teraz nie ma paliwa, czy by niedobrze, jak się to napierdalał.
Ale zobacz,
Generalnie my już widzimy Sylwka, jakiego właśnie takiego gościa. I może wtedy, kurwa, dobrze, jak on się nikt nie napierdala, albo zrobi coś innego, albo odejdzie, bo jeżeli to faktycznie będzie tylko na nie zawsze słuszne z kimś, tylko dla nap... bo czasami są słuszne, tylko dla kogoś jego odpowiedzi, co daje mi znowu e, jakiś asumpt, żeby odpowiedzieć, to chyba nie jest najfajniejsze jakby życie w internecie i najfajniejsza postać. I w przypadku